Cześć, dzisiaj zrobię porównanie dwóch piw z dodatkiem iglaków z Nepomucena. To jest Forest I P A, a to jest Forest A P A z alkoholem. Barwa dwóch piw prezentuje się w następujący sposób. Pierwsza rzecz, która mnie zdziwiła, to bezalkoholowe jest bardziej mętne niż Hazy I P A. Forest I P A bezalkoholowa jest zdecydowanie bardziej mocno leśna. Od pierwszego niuchnięcia z puszki, z szkła czy w smaku jest bardzo, bardzo mocno leśna. Natomiast jeśli szukacie czegoś troszeczkę lżejszego, no to tutaj mamy Forest I P A. Oczywiście jest delikatniejsza, bardziej zbalansowana, jest słodsza. Oczywiście nie jest tak mocno naparzająca, bo to nie jest po prostu I P A. Natomiast jeśli szukacie piwa bezalkoholowego, to zdecydowanie to piwo polecę. No ale jeśli lubicie piwa leśne albo jakieś I P y, to bym powiedział nawet, że te piwo będzie lepsze. Ono jest mniej słodkie, jest bezalkoholowe i na dodatek jest bardziej takie brutalne. Tu natomiast jest piwo dla ludzi, którzy lubią lżejsze piwa, nie tak mocno ordynarnie, ordynarnie leśne. Jeśli chodzi o styl I P A, nie Forest, ale A P A, to piwo też spełnia swoje kryteria jakby stylu, więc te piwo znajdzie swoich jakby odbiorców bardziej w, w cywilach, ale oba piwa są fantastyczne. Natomiast ja się sam osobiście zaskoczyłem, że piwo bezalkoholowe będzie bardziej, pięciu nawet krotnie mocniej żywiczne, leśne i intensywne niż to, co jest tu. Tak czy siak, dwa piwa są spoko, ja dwa piwa wypiję, ale powiem wam szczerze, bezalkoholowy Forest po prostu to jest piwo, które ryje beret i jest naprawdę zajebiste. Więc no tyle, no dwa piwa są dobre, nie ma co tu dalej przedłużać. Trzymajcie się, do usłyszenia.